Oczywiście w komiksach, w książkach nie ma tego ograniczenia, tak? Nie trzeba na czas czegoś czytać, więc tutaj można sobie pozwolić na... No nie ma tego ograniczenia, tak? Czasem jest tylko wielkość dymku w komiksie, ale to rzadko, rzadko się zdarza, żeby to aż rzutowało na przekład.
No ale w tym przypadku wchodzi kwestia czcionki chociażby, rozmiaru, tak? Użycia kwestii typowo technicznej, więc to chyba nie jest jakimś specjalnie problemem.
Zgadza się, wiesz, tylko są takie wyrazy, które na przykład po angielsku, nie wiem, czy mi teraz taki przyjdzie do głowy konkretny, ale mają dwie litery, a po polsku ten sam wyraz ma 8 liter na przykład. No i to już jest problem. Oczywiście wtedy jest mniejsza czcionka, wtedy jest z przeniesieniem w tym malutkim dymku, nie zawsze wygląda to dobrze. Co jeszcze chciałem powiedzieć odnośnie tłumaczeń. Bardzo istotną rzeczą jest jakieś takie wyczucie, coś, czego nie mają niestety wszystkie osoby, które się biorą za tłumaczenia. Jakieś takie wyczucie idiomu, że tak powiem. Chodzi mi o to, że nawet jeśli ja jakiegoś idiomu nie znam w języku oryginalnym, to powinienem wyłapać, że to jest idiom, a nie tłumaczyć coś dosłownie. Bo to jest... No, ja miałem, nie powiem, jaki to był tłumacz, nie powiem, jaki to był komiks, ale nawet wczoraj przy stole rozmawialiśmy o przekładach z Ewą Białołęcką i przypomniał mi się taki przypadek, kiedy tłumacz, widząc wyraźnie na obrazku faceta w takim zbiorniku z cieczą, który mówił w oryginale I feel very contained in this tank, przetłumaczył to ciasno mi w tym czołgu. Mimo że miał obrazek, tak? Ja rozumiem, gdyby ta kwestia była w słuchowisku radiowym, to można by nie wiedzieć, o co chodzi. Także no niestety zdarzają się przekłady byle jakie. Ale ten człowiek już nie tłumaczy dla młodych.
Dziękuję jeszcze raz za tłumaczenia. To ja jeszcze w takim razie nawiążę do kwestii początkowej, ponieważ widocznie posiadam niepełne informacje. Wspominałeś o Króliku Bugsie. Ja mam takie pytanie, czy bo to był twój początek, tak? To był twój początek, więc jako, znaczy może inaczej, tak, i właśnie interesuje mnie kwestia, czy ogólnie mam nadzieję nas wszystkich, tłumacz bez doświadczenia zaczyna tak naprawdę od rzeczy dla dzieci.
Tak, to ciekawa historia. Jeśli chcesz, to mogę odpowiedzieć parę słów, jak to się stało.
Czy to jest jakaś norma w branży, czy tak naprawdę teraz po tych kilku ładnych latach w branży tłumaczeń, wydawnictwa i tak dalej, zdobyciu masy doświadczeń, nie uważasz, że ten etap dla dorosłego tłumacza jest no, nie tyle infantylizmem, co pewnego rodzaju dziecinadą? Czy to jest po prostu taki wymóg, że ja gdybym chciał dzisiaj zacząć, zająć się, czy zacznę tłumaczyć komiksy, będę musiał zaczynać od tego rodzaju rzeczy?
Absolutnie nie, absolutnie nie. To jest moja droga, że tak powiem, ale ona nie jest jakimś standardem.
Zresztą ja uważam, że to wcale nie jest tak, że tłumaczenie literatury czy komiksów dla dzieci to jest jakieś szalenie łatwiejsze niż dla dorosłych. Nie wydaje mi się, żeby tak było. Natomiast chciałem sprostować, ja rozpocząłem pracę od Królika Bugsa jako redaktor tego pisma. I to był mój pierwszy przyczółek w wydawnictwie Egmont. Miałem ogromny fart, szczerze mówiąc, wtedy. Było tak, że jako student <clears throat> piszący opowiadania również i współpracownik redakcji Feniksa, więc z jakimś tam doświadczeniem w pracy redakcyjnej. Chciałem zarobić jakieś dodatkowe kieszonkowe. I zgłosiłem się do Tomka Kołodziejczaka, który już pracował w Egmoncie, był szefem między innymi pisma Kaczor Donald i poszedłem tam do Egmontu z takim zamiarem, że wydawnictwo miało mnie przetestować pod kątem wymyślania zagadek, układania krzyżówek do Kaczora Donalda i tak dalej. Natomiast dokładnie w przeddzień mojej z Tomkiem rozmowy zrezygnował im redaktor naczelny pisma Królik Bugs, po prostu odszedł z dnia na dzień i oni potrzebowali kogoś na gwałt. Na próbę dali mi jeden numer do przygotowania, ponieważ się okazało, że są zadowoleni, to już zostałem. A tłumaczyć zacząłem już pracując w Egmoncie. Też dostałem dwa komiksy dla dzieci na próbę. Akurat była taka potrzeba, że potrzebny był drugi tłumacz do serii Komiks Gigant, bo pierwszy się przestał wyrabiać. Tam Kaczor Donald z dwutygodnika przyszedł na tygodnik, on miał za dużo roboty. No i dostałem taką próbkę, dwie historyjki, to też byli zadowoleni, tak zostałem, a potem to już stopniowo coraz więcej, coraz więcej. A jak się okazało, że są jakieś plany związane z Gwiezdnymi Wojnami, że wchodzi Mroczne Widmo i może Egmont spróbuje coś na tym zarobić, nie do końca to wyszło swoją drogą. To ponieważ byłem na miejscu, to no, jakby naturalnym wyborem było, żebym to ja wymyślił to pismo i potem je prowadził. No, wyszło jak wyszło, wszyscy wiemy. Na szczęście teraz no już ta magiczna granica 11 numerów, po których padły Gwiezdne Wojny komiks, jest już dawno za nami. I nic nie wskazuje na to, żebyśmy w najbliższym czasie się mieli pożegnać.
I cały czas rośnie w siłę, prawda?
No ale spotkanie o Star Warsach, o Star Wars Comics będzie o 18:00.
Tak, to może... Dobrze, to jeszcze pozostawiając na chwileczkę na boku.